Trwa okres rozliczenia i składania zeznań podatkowych. Podczas rozliczania P I T u warto zwrócić uwagę na możliwość przekazania półtora procent swojego podatku na rzecz różnych organizacji pożytku publicznego. Daje to darczyńcom możliwość dodatkowego zaangażowania się w lokalną działalność. Takie wsparcie różnego rodzaju fundacji czy stowarzyszeń jest często znaczącą formą pomocy i skutecznie wspiera ich działanie oraz rozwój. Samo przekazanie półtora procent swojego podatku jest proste. Należy wpisać w odpowiedniej rubryce numer K R S wybranej przez siebie organizacji. Przelewem środków i pozostałymi formalnościami zajmuje się Urząd Skarbowy. W naszym mieście funkcjonuje kilkanaście tego typu organizacji. Wiele z nich korzysta z takiej formy wsparcia swojej działalności. Wykaz lokalnych organizacji pozarządowych, które warto wesprzeć swoim podatkiem, znajduje się na stronie Urzędu Miasta Puławy.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?